Świetnie, pod ręką, pod ręką, pod ręką.
Basketmania Katowice 2008.
Ok? I ostatnia sprawa, którą akcentuję na tym wstępnym etapie szkolenia to jest to,
Dzisiaj program szkoleniowy dla nauczycieli.
żeby gracze wiedzieli, że w przyszłości, jeżeli będzie obrońca, będziemy musieli podania.
Wykładowcą jest dr Ryszard Poznański, były trener kadry Polski. Aktualnie trener drugoligowego zespołu KS Pogoń Ruda Śląska.
Wyobrażam sobie gracza przede mną, odejdę jedną nogą, podam piłkę, wrócę na miejsce. Wyraźnie, żeby stworzyć linię podania, podanie do partnera. Let's go. To samo za chwilę zrobimy.
A tutaj chłopcy z katowickich szkół,
Odejście, podanie jedną. Świetnie. To samo w drugą stronę, jedną nogą do partnera. Let's go.
uczestnicy Basketmanii.
Najpierw oburącz, tak? Odejdź, wyobraź sobie przeciwnika na drodze. Świetnie. Ale cały czas pamiętamy o rotacji, cały czas pamiętamy, że podanie ma być do rąk. Podanie ma być do rąk.
A tutaj nauczyciele.
I jeszcze po cztery podania i głośno mówimy, do kogo podajemy. Wystarczy? Teraz chciałbym, żeby Państwo popatrzyli na tego gracza. Jak masz na imię? Nie? Ale proszę popatrzeć, jak piłka leci, kiedy Arek podaje. Okej, moment. Czasami podajesz, piłka ma rotację, czasami nie zwracasz uwagi na pracę rąk, piłka nie ma rotacji. Kolejność na tym wstępnym etapie uczymy zawsze w miejscu, w marszu, w biegu. Pamiętamy, że największe ułatwienie dla graczy to jest odległość. Jeżeli chcę, mam grupę małą, niezaawansowaną, chcę im ułatwić podanie i chwyt, zazwyczaj stawiam ich w odległości bliższej niż normalnie. Optymalna odległość w ataku między atakującymi jest 4,5-5,5 metra, 15-18 stóp. Natomiast w szkoleniu młodzieżowym, że nie wszyscy
Po doktorze Poznańskim drugim wykładowcą będzie główny organizator i twórca Basketmanii, pan Ryszard Litkowicz. Doktor Ryszard Litkowicz. Za chwileczkę kolejne ćwiczenia. Basketmania Katowice to jest to. Zapraszam wszystkie szkoły podstawowe i gimnazja do uczestnictwa w tym programie. Warto grać w koszykówkę.